To zaczniemy.
Tak.
Panie profesorze, to jeszcze raz zapytam, czy pan lubi być psychoterapeutą?
No więc właśnie lubię, tak, rzeczywiście. I tak nawet jak sobie rozmyślałem, <clears throat> gdybym z różnych zadań musiał zrezygnować, takie, które mam, organizacyjne, naukowe, dydaktyczne, to chyba najpóźniej byłbym gotów zrezygnować z tej ostatniej, to znaczy z bycia psychoterapeutą. Jakoś mnie to najbardziej...
A dlaczego?
No troszkę tak jak jest u Yaloma napisane, że to jest dar i że, że łączy to, albo to już jakoś ja to być może jego słowa przetworzyłem dla siebie, że to jest coś, co jest rozwojowe, co jest um, społecznie użyteczne, co jest intymne, jakoś za każdym razem inne, więc ciekawe. No właściwie mam poczucie, że to jest to.
A co jest w tym najtrudniejszego?
Najtrudniejsze w psychoterapii, no
W byciu psychoterapeutą?
nie wiem. No, trudne jest może każdemu się przydać, bo żeby... E, no, troszkę może powiedzieć tak, zależy od sprawy, z którą przychodzi pacjent czy pacjentka. Na przykład w przypadku terapii małżeńskiej czy terapii pary, często mam z tym do czynienia, to jest trudno być neutralnym, kiedy ludzie są w emocjonalnym konflikcie. I to jest takie zadanie, wyzwanie.
Mhm.
Ja mam trudność pomagania pacjentom smutnym. Bo jak pacjent jest bardziej taki wypełniony konfliktem i agresją, to jakoś to umie chyba przyjąć w siebie i jakieś sensowne pytania zadawać. A jak jest pacjent smutny, to nie zawsze umiem nie być nadaktywnym,
Nadopiekuńczym.
nadopiekuńczym i takim przemądrzałym. To to jest niedobre.
A jak zachować neutralność, kiedy jesteśmy świadkami bardzo silnego konfliktu w rodzinie albo w parze? Jak się nie dać wysadzić z siodła?
No, na, na neutralność ja mam takie właściwie kilka sposobów od Czekina uzyskanych, to znaczy, żeby zobaczyć cyrkularnie to, co się dzieje w rodzinie, żeby zobaczyć, że to jest właściwie zestaw interakcji i wtedy to, co on nazywa zejściem z wzorca etycznego na estetyczny, co oczywiście nie oznacza, że, że wydarzenia nie mają takiego wymiaru, ale, ale że nie będziemy oceniać, osądzać.
Znaczenia.
Więc jedna sprawa to jest to, żeby zobaczyć ten taniec rodzinny jako taką, taki zestaw wspólnych i wspólną łódkę, na której są. Drugie to jest, żeby nie wiedzieć za wcześnie, to znaczy, żeby, żeby umieć mieć myślenie słabe, tak zwane. Bardzo mi się podoba to określenie tego filozofa włoskiego Vattimo, żeby myśleć słabo, to znaczy, żeby coś pomyśleć i, i zakwestionować. No i żeby dbać o stan zaciekawienia, w przeciwieństwie do dogmatu.
W panu ten stan zaciekawienia jest obecny.
Tak, tak, to, to rzeczywiście żona się nieraz ze mnie śmieje, bo jak jadę na jakąś kolejną konferencję i potem jej relacjonuję, to mówię, ach, bardzo ciekawe było, ona się <laughs> naigrywa ze mnie. Ale, ale rzeczywiście to jest, wierzę, że to jest taka okoliczność, która jest obustronnie przydatna. No to znaczy, że, że mi jest z tym dobrze, a potem dobrze jest tym, którzy są ze mną, no bo, bo lepiej mieć kogoś, kto żyje, niż takiego smutasa.
Dziękuję bardzo.